No to jeszcze deser sobie zjemy. A porcję mikroskopijną dali. Na pewno nie przytyję na takim, ale jakiś chocolate cake. Chocolate cake, zobaczymy, jak to smakuje. Takie sobie. A w telewizji Shrek leci. Śniadanko, jakieś muesli. Została nam godzinka, półtorej godzinki do Monachium. Zaraz tylko najpierw dotknął chyba te koła pod skrzydłami. Uwaga, uwaga. Ups. I teraz jeszcze przednie koło i hamowanko. I udało się wylądować. Auf Wiedersehen, goodbye. Thank you. Jak zimno. Jest minus osiem stopni w Monachium. A teraz musimy wyjść gdzieś do... poszukać tego naszego samolotu. Jeszcze przez jakąś kontrolę paszportową to będę przechodził, zdaje się. Border control, non-U, non-U passport. Hello.
What's your destination?
Kraków.
Okay, your fingers are too dry. Please rub them on your forehead, then they get a little bit wet, and then it works better.
My, my forehead is dry. Kontrola, odciski palców. Musiałem popluć palce, bo nie działał czytnik i zamiast kciuka mi wzięli cztery pozostałe, także jak będę tutaj coś robił nie teges, to kciukiem mogę robić. Inaczej zostanę zaraz złapany. Tu jest business lounge.
I just can hear your boarding pass, please.
A ja sobie siądę gdzieś tu może. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Jajeczniczka.
The train is departing. Please hold on. Arriving at the final station. Please get personal belongings behind. We wish you a pleasant day or a comfortable onward journey. Goodbye.
Terminal drugi, G jeden dwadzieścia osiem w prawo, dwadzieścia dziewięć w lewo. L H szesnaście dwadzieścia dwa. Kraków jedenasta piętnaście, G czterdzieści trzy. Do not enter, nie działa. Znowu coś nie działa. Tylko zdaje się, w tej części lotniska to się tylko do autobusów wsiada. I dalej będziemy P K S-em jechać. G czterdzieści trzy w lewo. trzy, cztery, pięć wpuszczają, to my. No to idziemy do P K S-u. No tak nie wygląda to tutaj światowo. Jakieś piwnicy wchodzę. To chyba nasz. Straszne zamieszanie tutaj. I hałasy. Nie wiem, rozlatuje się samolot. Wylądowaliśmy w Krakowie. W Krakowie elegancko. Mamy, mamy ten rękaw. Teraz trzeba pociąg znaleźć. Odbiór bagażu, no ale ja nie mam żadnego bagażu. Wszystko mam przy sobie, mogę wyjść. Wsiąść do pociągu, byle jakiego. Nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet. Wow, jaki nerwowy. Stoi jakiś pociąg już tutaj. Dojeżdżamy do głównego. Więc ja tu wysiadam.
Kraków Główny.
Przyjedzie z opóźnieniem około sześćdziesiąt sześć minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Galeria Krakowska, ale to z urwanie głowy. Idę sobie telefon zmienić. Znaczy tak, żebym miał dwa telefony w jednym. Tylko muszę znaleźć tu jakiś oręż. Dzień dobry.
Słucham.
Proszę pana, chciałbym przenieść numer z plusa.
Tam chcę przejść, nie wiem, jutro, pojutrze, za tydzień.
Dzisiaj.
Dzisiaj się nie da.
Jutro, na jutro.
Najwcześniej na jutro. Dobra, numer telefonu?
Mam to załatwione. Teraz trzeba tylko znaleźć przystanek tramwajowy i jedziemy do domu. Idziemy na ten kiermasz bożonarodzeniowy. Zobaczymy, czy tutaj jest coś ciekawego, zwłaszcza do jedzenia. Turyści z kamerkami, a ja mam ukrytą kamerkę. Jakie chałwy tutaj smaczne, ale zanim coś słodkiego zjem, to bym sobie zjadł coś konkretnego, jakiegoś oscypka. Proszę pani, kaszankę poproszę i białą kiełbaskę w bułce.
Mhm. Coś do picia?
Nie.
osiemdziesiąt pięć złotych, kartą, gotówką?
Gotówką.
Kaszaneczka.
Dziękuję.
Biała, tak?
Tak.
Okej, jakieś sosy?
No niech pan tak zrobi, żeby dobre było.
To ja panu wszystko zrobię.
No niech pan zrobi wszystko.
Proszę uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Smacznego.
Chałwę sobie kupiłem. O, ją całą zjem zaraz. Idziemy na rynek, zobaczyć, co tam jest. trzydzieści złotych taki kawałek chałwy. Dziękuję. Tradycyjny polski naleśnik z nutellą. Dobre. Jeden naleśnik za dziesięć dolarów. To tyle mojego próbowania jedzenia tutaj. Tradycyjne krakowskie dorożki. I oczywiście same dziewczyny powożą. Taka się moda zrobiła. Ta ma całą zamkniętą budkę. Czek nie marznie w środku.
Mamy jakieś amerykańskie ceny. Jesteśmy tutaj w knajpie pod tytułem Strzelnica w Krakowie, bo mamusia ma urodziny kolejne, nie wymawiając, dziewięćdziesiąte pierwsze. Choć mama wygląda, jakby miała dwadzieścia lat mniej. Tylko że ceny, tatar sześćdziesiąt złotych, czyli piętnaście dolarów za przystawkę. Sałatki pięćdziesiąt złotych. Dodatki, jakieś frytki piętnaście. Dania główne no siedemdziesiąt, sto trzydzieści, polędwica sto trzydzieści. Eh, to nie jest tak źle. Policzki wołowe, to ja chyba sobie to zjem.
Tak, jak myśmy lecieli pewnie do Marrakeszu, tośmy jechali z tego, tego niemieckiego biura podróży T U I.
W Marrakeszu, tak, w Marrakeszu i będą lądować bezpośrednio z Marrakeszu. szesnaście trzydzieści kończy.
A to bezpośredni samolot Marrakesz-Kraków?
Tak.
Zima się zrobiła. Śniegu nasypało z dziesięć centymetrów. A i my jedziemy zobaczyć, czy książulo, kurde, nasypało się do auta śniegu. Będziemy musieli tu podgarniać to wszystko. Chyba jestem w przychodni, tylko że tutaj nie taka prosta sprawa znaleźć miejsce do parkowania. Tu ktoś wyjeżdża, to my sobie tu wjedziemy. Idziemy szukać baru w przychodni. Nie wiem, czy to chorzy, czy to głodni. Rehabilitacja, Centrum Zdrowia. Na końcu korytarza i po schodkach w dół. No to idziemy zobaczyć. No są jakieś kazamaty. Proszę pani, czy, czy będzie można zamówić coś na później i przyjść, jak będą gotowe te pierogi?
Tak, jak najbardziej. Tylko że tak najwcześniej po czternastej.
To ja...
To już wezmę inną kartkę.
Dobrze. Pierogi jedne i drugie i może schabowego. I, a na teraz od razu sobie zamówię gołąbki pieczarkową i co to jeszcze chciałem, to może, może mielonego sznycelka.
Yy, teraz.
Tak. Pozwoli pan, że panu zajrzę do talerza, ja muszę nagrać tego schabowego, bo to jest niesamowite. Że taka, gdzie oni taką świnię znaleźli wielką?
Dwóch. Dwóch chyba tak. Nie, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo i o piętnastej zapraszam.
Dziękuję. Mamy już jedzonko. Trudno sobie wyobrazić gorszą lokalizację. A to tłum ludzi, kolejka, no ale jedzenie niesamowite. Jeśli chodzi o wygląd, jeśli chodzi o smak, to dopiero zobaczymy. Ciekaw jestem, jak tu się wychodzi tylnymi drzwiami, żeby nie maszerować przez cały ten szpital. To chyba tu jest jakieś przejście. No i co dalej? Da się tu dalej przejść? Czy się utopię w śniegu? Ktoś tu wędrował przez dziurę w płocie. Przechodził. dwudzieste trzecie liceum, a jestem zgubiony. Nie mam pojęcia, gdzie ja jestem i co ja tu robię. Chyba lepiej przejść przez środek przychodni. Zobaczmy, co tutaj dostaliśmy za te pięćdziesiąt pięć złotych, czyli piętnaście dolarów. A jaka zupka pachnie ładnie. Zupka wygląda rewelacyjnie, pachnąca. No, zupka bardzo dobra. Zupka smakowała wszystkim. Zobaczmy, co oni nam tutaj dali. To był sznycelek mielony, miał być, a nie, gołąbki jeszcze. Gołąbki są. Gołąbki, a tu jest sznycelek. Myślę, że z mamusią zjemy, zjemy tego sznycelka na połowę. I suróweczka. Dwie normalne porcje się z tego zrobiły. Gołąbki są gigantyczne. Ach, chyba nie zjem całego tego gołąbka. Sosu dużo. Dwa takie potężne gołębie. No ale spróbujemy, zobaczymy. Ale dobry gołąbek. Pychotka.
Lecimy. Spóźniłbym się przez te korki. Mam nadzieję, że, że tu pani nie straciła nadziei, że ja przyjdę. Dzień dobry. Przepraszam za spóźnienie, ale korki na drodze takie.
Proszę. No i co, smakowało tam to jedzenie?
Bardzo dobre było. Bardzo dobre, duże porcje. Taka jedna porcja dla mamy i dla mnie wystarczy.
Proszę.
Także jeszcze mnie tu pani zobaczy kiedyś.
Czyli muala nie cyganił.
Nie cyganił, nie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. No i zapraszamy przy okazji.
Szczęś... Szczęśliwego nowego roku. Może w przyszłym tygodniu może jeszcze zdążę tu wpaść kiedyś.
Dziękuję bardzo. To, to przyjechał pan na chwilę tylko ze Stanów.
Na, na dwa tygodnie. Mama ma urodziny dziewięćdziesiąte pierwsze, więc, więc muszę mamy odwiedzać tutaj.
No piękny wiek. No niestety.
I, a, my, a ja tutaj na Grzegórzkach się wychowałem, tu na, na Ułanów.
A gdzie pan w Stanach? W Chicago czy gdzieś?
Nie, nie, w północnej Karolinie. To jest tak w połowie drogi między Nowym Jorkiem a Miami.
Ja wiem.
Także
Długo? Długie lata już?
no czterdzieści parę lat. Ja jeszcze przed stanem wojennym na chwilę wyjechałem i, i, i zostałem.
Oj, to się już pan zasiedział. I, i tak się stało.
Także trochę.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy i życzymy mamie, no teraz już dwieście lat, jest to.
Dziękuję, przekażę. Do widzenia. Bardzo miła pani, bardzo miłe miejsce. Już po zamknięciu dotarłem. Mam tu pierogi, jedne i drugie pierogi i, i schabowego. Nie wiem, kto to zje, no ale poświęcę się w ramach. No, ruskie pierogi to dla mamy będą na jutro, piątkowe. Ja w piątek nie jem, dziś jeszcze poświęcę i tego schabowego może z mamusią na pół na kolację zjemy, bo zobaczycie, jaki, jakie tutaj porcje robią, aż nieprzyzwoite. I za te dwie porcje pierogów i schabowego zapłaciłem osiemdziesiąt złotych, niecałe siedemdziesiąt dziewięć, czyli no niewiele ponad dwadzieścia dolarów, a jedzenia na kilka dni. No zima, ruch straszny na drodze, znaczy korki, bo wszyscy jadą wolniutko. Pewnie się też zderzają. Ten mi bez przerwy trąbi. Bez sensu. Jakby mnie ostrzegał, że w ścianę wjeżdżam, ale to dlatego chyba, że śniegiem pokryty czujnik.
Co my tutaj mamy? Tu są jedne pierogi, tu są drugie pierogi. Zaraz je spróbujemy. A tu skromny kotlecik. Widzieliście taki kotlet? Toż to się na talerzu nie mieści. Widziała mama mały kotlecik?
Nie, no to jest, to jest jeden kotlet, nie.
To jest, to jest jeden kotlet. Na ziemniaczki już nie ma miejsca na talerzu. Taki malutki kotlecik dają. Mm. Jaki smaczny. Panierka chrupiąca. Mięsko miękkie. Jedyne trzydzieści cztery złote za takiego schabowego. To teraz spróbujmy pierożki. Ale ruskie zostawimy sobie na jutro, bo jutro piątek dla mamy. A to są pierogi z mięsem. Też bardzo dobre pierożki. Ze skwareczkami, z masełkiem. jeden, dwa, na trzy, na cztery, na piętnaście pierożków. Też sobie można pojeść. Mm. Pychotka.